Czołgi niemieckie często postrzegane są jako przewyższające pojazdy alianckie. Jednak nawet najlepsze pojazdy wymagają odpowiednio wyszkolonej załogi. Oto opowieść o jednym z najsłynniejszych lub najbardziej niesławnych niemieckich asów pancernych II wojny światowej, znanym jako Czarny Baron. Wojna wybuchła w 1939 roku. Michael Wittmann, syn rolnika, służył wtedy w jednostce rozpoznawczej jako kierowca opancerzonego samochodu. To nie był czołg, ale od czegoś trzeba było zacząć. On i jego jednostka przechodzą przez Polskę, a następnie zostają przeniesieni na zachód, by walczyć w kampaniach w Belgii, Holandii i Francji. Po walkach na początku 1941 roku Wittmann przechodzi szkolenie na dowódcę artylerii zmechanizowanej, rezygnując z opancerzonego samochodu na rzecz pojazdu Panzerjäger I. Pojazd ten nie jest czołgiem, lecz w rzeczywistości działem szturmowym. Główne działo kalibru 75 mm było zamontowane w kadłubie bez wieży. To właśnie w takim dziale szturmowym Wittmann walczył w Grecji, gdzie za swoje przywództwo i umiejętności otrzymał Krzyż Żelazny drugiej klasy. Po walce w Grecji Wittmann i jego oddział zostają wysłani do Czechosłowacji, by uzupełnić uzbrojenie i przygotować się do kolejnej misji. 22 czerwca 1941 roku 3,5 miliona niemieckich żołnierzy rozpoczęło operację Barbarossa, czyli inwazję na Związek Radziecki. Wittmann i reszta pierwszej Dywizji Pancernej SS zostają przydzieleni do grupy Armii Południe, dowodzonej przez feldmarszałka Gerda von Rundstedta. Wittmann po raz kolejny dowodzi swoich zdolności dowódczych. Pomimo odniesionych ran wykazuje niezwykłe umiejętności bojowe, niszcząc w jednym starciu aż 6 radzieckich czołgów. W ciągu kilku miesięcy przypisano mu zniszczenie aż 66 wrogich czołgów. Wittmann wraca do Niemiec na intensywne szkolenie z obsługi czołgów. Awansuje na porucznika i zostaje dowódcą plutonu czołgów. Zmienia się również jego pojazd. Najpierw otrzymuje Panzera III, ale wkrótce jest on zastąpiony czymś znacznie bardziej solidnym. Panzerkampfwagen VI, bardziej znany jako Tiger I, to prawdziwy kolos wśród czołgów. Jego potężne działo o kalibrze 88 mm z łatwością rozrywa na strzępy praktycznie każdego przeciwnika, z którym się zmierzy. Dodatkowo jego pancerz o grubości do 120 mm czyni go niemal nieprzeniknionym dla większości pocisków, które napotyka na polu walki. Wittmann ponownie trafia na linię frontu w 1943 roku, gdzie po raz pierwszy uczestniczy w starciach w swoim nowym Tygrysie. Dzieje się to w trakcie operacji Cytadela, bardziej znanej jako Bitwa pod Kurskiem, prawdopodobnie największej bitwy pancernej w dziejach.
Dysponując tak potężnym czołgiem, Wittmann wpada w szał, siejąc spustoszenie wśród Sowietów. W pierwszym dniu bitwy niszczy 13 radzieckich T-34 oraz dwie armaty przeciwpancerne. Następnie jego lista osiągnięć powiększa się o 10 kolejnych czołgów, 3 czołgi lekkie, dwie samobieżne armaty, 3 armaty przeciwpancerne i jedno działo artyleryjskie w ciągu kilku następnych dni. Przetrwał także kolizję z płonącym T-34. Jego kierowca zdołał odjechać, zanim doszło do eksplozji amunicji i wybuchu czołgu. Pomimo wysiłków Wittmanna i reszty Niemców, Armia Czerwona jest w stanie wytrzymać ofensywę, a operacja Cytadela kończy się niepowodzeniem. Po krótkim czasie na odpoczynek Wittmann i reszta jego jednostki są ponownie wysyłani na front. Jego umiejętności zostają wystawione na ciężką próbę, ale mimo to niszczy imponującą liczbę wrogich pojazdów. Do stycznia 1944 roku przypisuje mu się zniszczenie 88 wrogich czołgów, dział i innych pojazdów. W uznaniu tych osiągnięć zostaje odznaczony Krzyżem Rycerskim. Do końca stycznia jego łączna liczba zniszczonych wrogich pojazdów wynosi 117. W maju 1944 roku Wittmann zostaje przeniesiony do okupowanej Francji, aby przygotować się na aliancką inwazję. Po rozpoczęciu inwazji aliantów na Normandię 6 czerwca 1944 roku Wittmann wraz z 6 czołgami Tygrys ze swojej jednostki zostaje przeniesiony w ten rejon, przybywając 12 czerwca. To tutaj Wittmann osiąga najważniejszy sukces swojej kariery. 13 czerwca 1944 roku Wittmann i jego ludzie stacjonują niedaleko Villers-Bocage, broniąc terenu zwanego Wzgórzem 213. Jest wczesny ranek, a czołgi czwartego hrabstwa londyńskiego Yeomanry zmierzają w stronę wzgórza. Wspierani przez kompanię piechoty starają się zapewnić sobie drogę do Caen, lecz ich widoczność utrudnia gęsta normandzka roślinność. W sumie Wittmann dysponuje własnym Tygrysem, trzema innymi Tygrysami oraz czołgiem Panzerem IV. Naprzeciw nich stoi około 60 brytyjskich czołgów, transporterów opancerzonych, wozów z armatami oraz dział przeciwpancernych. Podczas gdy inni mogli odczuwać dyskomfort, mając przeciw sobie tak znaczną przewagę liczebną, Wittmann widzi w tym jedynie okazję do zniszczenia kolejnych wrogich celów. Zostawiając resztę swoich ludzi, by zmierzyli się z główną brytyjską kolumną, Wittmann potajemnie obchodzi ich tyły. Około 9 rano Brytyjczycy słyszą panikę w radiu. Boże, musimy uciekać. Czołg Tiger jest jakieś 50 metrów od nas.
Przebijając się przez gęstwinę niczym drapieżnik, Tiger Wittmanna wyłania się na tyły brytyjskiej kolumny. Niemiecki dowódca natychmiast rozbija czołg Cromwell, a zaraz potem niszczy Firefly i kolejne trzy czołgi. Wittmann posuwa się wzdłuż drogi, skutecznie wykorzystując potężne działo 88 mm swojego Tigera do niszczenia pojazdów opancerzonych oraz innych celów, które pojawiają się w jego zasięgu. Brytyjczycy odpowiadają ogniem, jednak ich pociski okazują się bardziej irytujące niż rzeczywiście groźne. Następnie kieruje się do Villers-Bocage, dokonując kolejnych zabójstw. Całe starcie trwa około 15 minut, a po jego zakończeniu Niemcy zniszczyli od 13 do 14 czołgów, od 13 do 15 pojazdów transportowych oraz dwie armaty przeciwpancerne. Inne niemieckie jednostki kontynuują walkę o Villers-Bocage, a brytyjskie natarcie zostaje odparte. Wittmann nie bierze już udziału w bitwie, ponieważ jego Tygrys zostaje unieruchomiony po trafieniu w koło napędowe przez armatę przeciwpancerną. Za swoje działania tego dnia otrzymuje miecze do swojego krzyża rycerskiego i awansuje na stopień SS Hauptsturmführera, czyli kapitana. Przez kolejne 2 miesiące uczestniczy w walkach, starając się powstrzymać aliancką ofensywę na terenie Francji. 8 sierpnia bierze udział w kontrataku w okolicach Saint-Aignan-du-Crémigney. Podczas tego starcia jego jednostka zostaje wciągnięta w zasadzkę zorganizowaną przez siły pancerne Brytyjczyków i Kanadyjczyków. Podczas bitwy fatalny pocisk trafia w magazyn amunicji Tygrysa dowodzonego przez Wittmanna. Eksplozja natychmiast zabija całą załogę i dosłownie zrywa wieżę z pojazdu. Wittmann został pochowany w mogile zbiorowej, zanim jego szczątki zostały zidentyfikowane w 1983 roku. Jego szczątki zostały ostatecznie pochowane na niemieckim cmentarzu wojskowym w La Cambe w Normandii. Dziedzictwo Michaela Wittmanna jest skomplikowane. Ogólnie rzecz biorąc, uważany jest za jednego z najbardziej skutecznych asów czołgowych wszechczasów. Przypisuje mu się około 138 zniszczonych czołgów wroga oraz 132 działa artyleryjskie. Jego działania wciąż są badane i dyskutowane w dzisiejszych czasach. Warto pamiętać, że czołg obsługuje nie pojedynczy żołnierz, lecz cała załoga, a załoga Wittmanna uchodziła za jedną z najlepszych w niemieckich siłach zbrojnych. W szczególności Wittmann polegał na swoim strzelcu, Baltasarze Forze, który obsługiwał główne działo niczym snajper. Potrafił trafiać w poruszające się cele, co w czasach przed pojawieniem się żyroskopowych stabilizatorów było niezwykle trudnym wyczynem. Jednocześnie wielu jest sceptycznie nastawionych do jego rekordu. Wielu twierdzi, że jego osiągnięcia były wyolbrzymiane, a jego działania stały się elementem niemieckiej propagandy, co sprawia, że trudno dziś dotrzeć do pełnej prawdy.
Niektórzy zarzucają mu, że bywał lekkomyślny i podejmował zbyt ryzykowne decyzje, atakując wroga w pojedynkę bez osłony swojej jednostki, co miało miejsce chociażby w Villers-Bocage. Często podkreśla się, że jego sława mogła bardziej wynikać z wytrzymałości Tygrysa I niż z jego własnych umiejętności jako dowódcy. Gruby pancerz Tygrysa był praktycznie nieprzebijalny dla ówczesnych broni przeciwpancernych, co sprawiało, że wrogie czołgi nie stanowiły dla niego poważnego zagrożenia. Po przeniesieniu na front zachodni Wittmann zginął w akcji po 2 miesiącach, trafiając na czołgi z potężniejszymi działami zdolnymi przebić pancerz Tygrysa. Bez względu na historyczną prawdę Michael Wittmann wciąż pozostaje w pamięci jako jeden z największych asów pancernych w historii. Jego losy, zarówno kontrowersyjne, jak i imponujące, nieustannie wzbudzają debaty i dyskusje, nawet dziesiątki lat po jego śmierci.